Z panem prezesem, z panem Mariuszem rozmawialiśmy o współpracy regionu z klubem. Chcielibyśmy markę łódzkiego podpierać tym świetnym wizerunkiem sportowym Skry i prowadzimy w tej chwili negocjacje, czy podobnie do Trentino mogłoby to być łódzkie na koszulkach. Jeśli cena będzie niewysoka, podejmiemy takie decyzje. Ale rozmawialiśmy też o świetnym pomyśle wsparcia naszej Orlikowej Ligi Mistrzów, tej propozycji, którą mamy do dzieciaków, do młodzieży. Tam się dzieje też siatkówka na orlikowych boiskach. Mamy w tym roku patronat Skry. Będziemy gościć zawodników, pokazywać dzieciakom gwiazdy, zachęcać do tego sportu i to święto siatkówki, wspaniała drużyna, to mam nadzieję, że w tym roku na naszych orlikowych boiskach też będzie właśnie nieustający festiwal siatkówki.